Normalni ludzie. Być może ten tytuł jest Wam znany. Być może oglądaliście serial lub czytaliście artykuł związany z fenomenem tego serialu. My jednak będziemy mówiły dziś o czymś, od czego to wszystko się zaczęło. Bo na początku była książka Normalni ludzie Sally Rooney.
Główni bohaterowie, Marianne i Connell, to tacy właśnie normalni ludzie. Uczą się, spotykają z rówieśnikami i zakochują. Można by powiedzieć, że to jest dobrze znana klisza z wielu podobnych historii, ale to, co wyróżnia tych dwoje, to wyjątkowe uczucie, które ich połączyło. Bardzo trudne i gwałtowne.
Czytając tę książkę możemy postawić sobie pytanie, czym tak naprawdę jest normalność?
Co jest jej wyznacznikiem i kto ustala zasady i granice normalności?
Gdzie przebiega granica akceptacji pewnych cech i zachowań u partnera?
Normalni ludzie to również opowieść o współczesnych relacjach międzyludzkich. O niemocy w komunikowaniu się oraz strachu przed okazywaniem uczuć i emocjami.
Książka nie jest jednoznaczna. Niektórzy w relacji Marianne i Connella widzą toksyczny związek, inni piękną historię miłosną. Każdy odbierze tę książkę również przez pryzmat własnych doświadczeń i to jest wartość dodana każdej literatury. Na dziś Wam dziękujemy. Do zobaczenia w bibliotece i zapraszamy na kolejny odcinek Coolturki, oczywiście na portalu W W L dwadzieścia cztery. Do zobaczenia!